Dzień dobry, dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale GraNaKompa. Ja jestem pabellus, to jest kolejny odcinek Hotel Renovator. Proszę Państwa, mamy do odblokowania piętro trzecie. Słuchajcie, bo niestety, ale hotel jest zajęty, wszystko zaczekowane, więc bardzo dobrze. Przynajmniej w teorii jest zaczekowane. Natomiast Sandra każe nam odblokować to piętro trzecie. Mamy zrobić tam spa. I prawdopodobnie, proszę Państwa, będzie to trzeba podzielić, jeżeli chodzi o odcinki. Zobaczmy. Mamy dokonać zakupu. To jest zakup za darmo. Naprawiono kolejną część panelu windy i odblokowano następne piętro. Teraz hotel można jeszcze bardziej rozbudować. No i dobrze, jedziemy na to trzecie piętro. Nie ma problemu. Zobaczymy, co nas tam czeka w ogóle. No i długo się jedzie. <laughs> No dobrze. Wow. Sandra coś powie? Hmm. Takie rzeczy. No dobrze, czyli mamy tutaj w korytarzu zrobić e, rozpierduchę tak naprawdę. E, ten żyrandol bardzo mi się podoba. To jest taki żyrandol, słuchajcie, jak ja bym sobie e, życzył w lobby. No ale okej. Być może będziemy mieli możliwość wybrania takiego żyrandola. To oczywiście te małe żyrandole, które w lobby dawaliśmy, od razu bym podmienił na tego typu, bo po pierwsze, ten wielgachny jest dokładnie taki sam. Chodzi o styl. No a po drugie, no, no bardziej mi się podoba. No ale okej. Słuchajcie, musimy rozpocząć tutaj demolkę. A może zanim to nastąpi, to jeszcze coś sprzedamy? Może, może coś tu się znajdzie takiego? Jakieś obrazy, jakieś coś, nie wiadomo. Bardzo, bardzo ładna jest ta tapeta, bądź panel, to chyba panel jest, wiecie? Natomiast, hmm, może te obrazy jakieś do sprzedania będą. Nie. No trudno. Tutaj będziemy, proszę Państwa, jak widzimy, mieli basen, będziemy mieli inne rzeczy. No su- super, kapitalna sprawa. Więc elegancko. Trzeba to wszystko rozwalić. Już nawet nie biorę i, i, i nie patrzę na te rzeczy do sprzedaży, tylko łupię wszystko jak leci. Dobra.
Pewnie gdzieś jakieś pajęczyny się ostaną, drodzy Państwo, ale to tam mały pikuś. No niestety z bólem serca ten żyrandol musi wylecieć, bo w takiej formie, w jakiej on jest, no niestety nie zaakceptują tego. Będzie to uznawane jako starość. My musimy tutaj jednak sami... Oj, oj, kurde, podłoga mi się machnęła, aż mi zlagowało. E, musimy jednak sami tutaj dołożyć rzeczy, no i, i wtedy to będzie e, zaliczone. Tu podejrzewam, że chyba sauna będzie. Tak, tak, tu jest sauna, dokładnie, bo mamy nawet oznaczenia przy drzwiach. Penthouse, what is no, jakiś pokój prezydencki. A, ten koń był do sprzedania, na pewno. Dobra, trudno. Już paluszek poszedł, to eleganckie kinkiety, bardzo ładne. Dobra. Czyli na razie pracujemy nad korytarzem. A później będziemy pracować nad innymi rzeczami. Tu i basen, i sauna, i ten penthouse, i fajnie, fajnie. Generalnie rzecz ujmując, bardzo fajnie twórcy zaprojektowali ten, ten hotel, trzeba przyznać. Ciekawe, gdzie się szlajali. <laughs> No i to, no to nie. Dobra. Tabliczka była do usunięcia, okej. Pytanie tylko, czy będziemy mieli jakby w alternatywie możliwość ogarnięcia też takiej tabliczki. No bo to dobrze jest poinformować gości, że tutaj dla przykładu jest właśnie sauna, nie? Czy że basen. No ale zobaczymy. Mamy tutaj jeszcze tę jedną windę, która yy, no właśnie, która jest cały czas zepsuta i nawet panelu tutaj nie ma. Może będzie event na zniszczenie, znaczy na zniszczenie, na remont tej windy. Zobaczymy. Oczywiście jak na razie to my mamy co robić. Nie wybiegajmy w przód. Dobra. Jeżeli twórcom uda się ogarnąć kwestię, załóżmy mm, zapisu na odrębnych slotach, tak żeby można było prowadzić równolegle rozgrywkę, to ja jak najbardziej bym chciał jeszcze przetestować free mode. Yy, znaczy ja sobie testowałem sam dla siebie, ale tak, żeby, żeby można było, wiecie, pokazać, nie? Na kanale. Ale że my tutaj mamy fabułę, No to nie będę mieszał, nie? Dobra. Sprzątanko wymagane. Niestety, no jest to element zabawy, więc można się troszeczkę ponudzić przy, przy czymś takim, ale niewątpliwie trzeba to zrobić. No i dobra. I teraz tak, słuchajcie, ja bym zjechał na chwilę na dwójkę, ze względu na fakt, iż muszę dobrać wykładziny, ponieważ postanowiłem sobie, że kolor wykładzin będzie w korytarzach na piętrach taki sam. No to zobaczymy. <clears throat> Długo się jedzie, ale dobra, jesteśmy, dotarliśmy. Najważniejsze. Teraz tak. Dywany. To będzie ten wzór na całe szczęście, tylko dobierzmy sobie kolor. Tak, żeby to się zlało, żeby nie odznaczało się i powędrujemy na górę. No, raz, a nie. Jeszcze chwilka, już blisko prawdopodobnie jesteśmy. Albo i nie. Kurde, czyżbym przejechał? No ciekawa sprawa. A ten? A ten ciut ciemniejszy jest, no. Nie jest wcale takie hop siup, jakby się... O, dobra, dobrałem. Okej. I teraz jak wybiorę? Tak, to jest okej. Dobra, to jeszcze przygotujmy sobie panele. Kamienne płytki. O, wow! No to jest nowość. Słuchajcie.
Oh no, the electricity is out. I think I saw the fuse box in the basement.
Dobra, zarąbiście. Ja już chyba mam pomysł, ale musimy zjechać na razie do lobby, bo niestety Sandra no nie pozwoli nam normalnie jakoś pracować. Więc musimy naprawić skrzynkę z bezpiecznikami. A to nie ma problemu z tym. To rachu ciachu zrobimy. To lobby też do przerobienia będzie. Yy, mnóstwo tutaj jeszcze rzeczy jest takich, które trzeba ogarnąć, ale ja bym jeszcze, drodzy Państwo,
And it's back on. Good job.
póki tu jesteśmy, to zobaczę. O! Możemy wydać, słuchajcie, pięć tysięcy dolarów na tego automatycznego robota sprzątającego i ja w to wchodzę.
Elegancko. Aby użyć inteligentnego odkurzacza, wybierz narzędzie do sprzątania z menu kołowego, a następnie wyszukaj go naciska- naciskając Q oraz E. Ło, no to pięknie, oczywiście, że jak najbardziej bym chciał to yy, przetestować. Nie ma na razie gdzie, chyba że zobaczylibyśmy sobie któryś pokój do sprzątania, oby był. Ym, ja tu czystość na osiem. Tu nie wiadomo, co się, co się dzieje. Zadowolenie. Dobra, widzimy też kategorię. Nie wiem, dlaczego sto jeden, sto dwa, dlaczego te pokoje są jakby zakłódkowane. Dziwne trochę. Cholera, wszędzie czysto, no. W miarę. No dobra, no nic, no. Jedźmy na to trzecie piętro i zaraz coś tam będziemy kombinowali. Coś z, tym, z tymi kamiennymi płytkami chciałbym wymodzić, aczkolwiek... Yy, może dwójka jednak, może dwójka, a nie da się. O panie, to co już, już w trakcie nie da się nacisnąć guzika. No to nic, to na razie ogarniamy temat, słuchajcie, wykładziny. Niech będzie. Coś tam zawsze dobierzemy. Dobra. Teraz tak. Utarło się już, że przy windach, e, a to nie tutaj. Że przy windach, słuchajcie, ja daję ten, ten oto kamień, ale w kolorze czarnym. O, tu i o, i już od razu pajęczynę widać. No panie, odsuń pan pajęczynę, bo ja pajęczynę bym chciał usunąć. Dziękuję. Dobrze, teraz tak, farba. Czysto biały. No i dobra, to byśmy mieli. W porządku, to wiecie co, to może tutaj jednak nie, nie będę dawał kamiennych płytek. Może tutaj pozostanę jednak przy panelach. Yy, I, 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 i niech będą te, czemu nie? Proszę bardzo. Fa- fajnie się to układa, taki dźwięk układającego drewna. Dobra.
Tak, yy, te panele sprawiają, że tak człowiek się czuje trochę jak w domu, nie? Przynajmniej ja tak się czuję. No dobrze, musimy, aha, musimy wrócić jeszcze do farb, ponieważ potrzebujemy tutaj sufit jeszcze pomalować. Oj, nie dodał się panel jeden, trzeba będzie tam jeszcze też wrócić. To wróćmy. Jeszcze zerknę, czy, czy aby na pewno wszędzie są te panele pododawane. Tak. No dobrze. Sufit omalowany. To jeszcze tylko tutaj nad oknami machniemy. I dobrze. I teraz tak, pod, oni chcą, żebyśmy dali dwie kanapy, trzy fotele, trzy stoliki oraz dwie komody. Zobaczmy, co mamy z nowych mebli, jeżeli chodzi o odblokowanie tego stylu takiego czterogwiazdkowego, załóżmy. Co? Wow, no sześć ty, ale to też swoje kosztuje. <laughs> To też fajne. O, kurczę, no kapitalna sprawa. Tu się nie zmieści, co prawda, ale gdzieś by można było później tego użyć. Ehm, taki narożnik elegancko. No. A jeżeli bym, powiedzmy, zrobił to na tej zasadzie, pyk i... Ach, pomysł dobry, tylko kurczę, za mało miejsca. Ciut brakuje, widzicie? Gdyby nie było kolizji, to, to bym to wcisnął, bo to nawet fajnie się złożyło. A szkoda. Ale za chwileczkę, ale może jednak nie poddawajmy się tak bardzo. Jeżeli bym to zrobił, no poważnie? No nie, tutaj to bez sensu. No nic, dobra, do tego nie. O, tu jakiś, patrzcie, jaki leżaczek taki. Heh, fajne. To na basen można dać. Tutaj mamy takie, tutaj mamy takie. No kapitalna sprawa. To, to już chyba pięciogwiazdkowe będzie. No dobrze, ale wróćmy do tego, co widziałem na początku. O, i to jak najbardziej bym tutaj dał i sugerowałbym się tym środkowym tutaj elementem tego panelu. I tak bym to zrobił. O. I po drugiej stronie dokładnie tak samo. Dobra. Może być. Teraz można zobaczyć stoliki kawowe. Spójrzmy na ten styl taki właśnie czterogwiazdkowy. To jest fajne. To też. No bardzo ładne. Podoba mi się to. To jest bardzo ciekawy stolik, słuchajcie. No. Robi wrażenie.
O, ale tutaj myślę, że ten będzie jak najbardziej pasował jak ulał. Więc to zrobimy sobie może w taki oto właśnie sposób. I tutaj dałbym trzeci, tylko jeszcze fotele. Yy, więc ogarnijmy fotele. Nie pamiętam, z jakiego stylu była ta kanapa. Możemy zawsze cofnąć się i, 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 i sprawdzić. Ale to jakie fajne, też na basen się nadaje. Hmm. To jest ciekawe. Ten też. Nie lubię takich foteli, słuchajcie, bez pełnych oparć, bo się wbija kuźwa w plecy i... Mhm. Użyjmy tego. I postaram się zrobić to w miarę precyzyjnie. To byśmy dali jeden fotel, chociaż tak precyzyjnie to jeszcze by wypadało zmienić obicie. Ale może kolorek? O! No nie gadaj, że nie będzie takiego obicia jak tutaj. Czy te... No nie, ten nie jest nawet zbliżony. Taki wróż wpada. To, to, no, no, no nie. A ten? Też nie. Sandra, daj spokój, dziewczyno. No co z tobą jest nie, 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 nie tak? No człowiek tutaj przecież robi. No to mamy mały problem z tym, kurczę, fotelem, ale... Ach, ty synu. No ciężko jest. Dobra, trudno się mówi, żyje się dalej. Nie można mieć wszystkiego, to niech będą białe. Już, trudno. Damy tutaj tak. I damy tutaj tak. I jeszcze stolik kawowy. Ten jeden. O, i zaraz wyrównamy tutaj ładnie, żeby było. Mniej więcej tak. No, ale panie, no stawiaj się, jak pana klikam, no. To mniej więcej tak. No i to może zostać. Dobra. Yy, jeszcze dwie komody. Co prawda komody tutaj nie wiem, do czego mają służyć, ale skoro żądają, to zastanówmy się, gdzie by je można było umieścić, bo to nie jest takie hop-siup w tej chwili. Yy, przede wszystkim zobaczmy, co byśmy mieli do wyboru. Ale to już z tych czterech gwiazdek, nie?
O. A, to jest fajne nawet. Ale mamy jeszcze taką. O, jaka fajna malusieńka taka. Yy, taka. O, to by do stolika pasowało, do tych stolików kawowych. Bardzo ładne. Podoba mi się. Ależ kurczę, twórcy musieli się namęczyć, żeby to wymodelować. Ja cię rzecz kręcę. Tutaj mamy taką dużą. No i tu już blokada. Yy, wiecie co? Proponuję te yy, tutaj takie yy, szafeczki umieścić gdzieś tutaj jedna, gdzieś tutaj druga i elegancko. No i oczywiście trzeba jeszcze yy, wystylizować cztery jakieś, jakieś dekoracje. W związku z tym proponuję może coś takiego, żeby było ciekawe, ciekawie. Yy, wow. No teraz to mnie zaskoczyło. No, proszę Państwa. No, proszę Państwa, teraz to możemy sobie poszaleć. Jak najbardziej chcę to tutaj umieścić. Pewnie, że tak. Takie kolumny przy windach. Czemu nie? Aż się prosiło. <laughs> Zarąbiście to się tutaj wpasowało. Fajnie. Eee, dobra, to prawdopodobnie jeszcze coś tutaj dodamy, albo nawet jak nie, no to nic nie szkodzi. Eee, obrazy. Co, co to jest? Co, co mi tutaj... Kurde, bo nie, nie... Nie wiem, co to jest, bo w tym stoję, ale... A, to taki tutaj dziubasek się... No ale dlaczego ty... Dlaczego nie przylegasz do ściany? Halo. Coś się zepsuło. No dobrze. Coś tam się popsuło. Nie wiedzieć dlaczego. Coś bym tutaj dał takiego... Hmm. No nie mam zdania. Zaraz coś znajdziemy. No dobra, niech ten mężczyzna z gazetą tutaj wisi po jednej stronie, a tutaj jakiegoś Rembrandta machniemy i... O, i niech będzie. Dobra.
To byśmy mieli dwa takie obrazy. Natomiast dalej e, kwiaty. Kwiaty by chcieli. Kwiatów troszeczkę tutaj umieścimy. Myślę, że te białe lilie, one jak najbardziej pasują do, do, do hotelu jako tako, nie? Ogólnie. Zwłaszcza do tych hoteli no, o wyższej kategorii. Lampki. Dwie potrzebujemy. Zobaczmy, czy coś nam się odblokowało z jakiegoś takiego bardziej elegantnego stylu, ale ach. Dobrze, postawię to tak. Chciałem dać w rogu może, ale no nie wyszło. Dobra. Yy, oni by chcieli również kinkiety, żebyśmy zamontowali. To kinkiety, słuchajcie, można dać mniej więcej tak, jak umieszczamy przy pokojach, żeby była, żeby był jakiś taki wspólny mianownik, mniej więcej równo, w miarę równo, żeby to było. Nie wiem, na ile to się uda. Tutaj też może spróbujmy przy tym penthouse'ie. Ok. No i tu już nie będę dawał, bo, bo to już za dużo będzie. I światła górne. Zobaczmy. Co, czy coś nam się tutaj ciekawego odblokowało? Ach, niestety nie. Dobra, to wiecie co? Może zastosujmy tutaj ten żyrandol, nie? Bo te, tego jeszcze nie mieliśmy okazji zastosować. Gdzie się porozkładam, potem najwyżej się to wyrówna. Ok. Ten oczywiście już do wyrównania musi iść. Mniej więcej, co by się zgadzało. No i ten bym przesunął gdzieś tutaj na środeczek, coś takiego. No i te nieszczęsne lustra, tak? Dwa lustra nam są potrzebne. No i teraz pytanie brzmi, gdzie by je tutaj umieścić? Ja bym je umieścił tak na odczepnego, powiedzmy. Czy mam jakieś takie fajniejsze lustro? No to by mogło tutaj wisieć. Gdyby nie to czarne. Ale można dać, powiedzmy, takie też. Chociaż... O, dobra. Jedno takie i drugie tutaj machnę w ten oto sposób. No i dobrze.
I proszę Państwa, jeżeli chodzi o kwestię związaną z korytarzem trzeciego piętra, no to mamy ten korytarz ogarnięty. Tutaj nic już więcej od nas nie chcą. Oczywiście my możemy dokładać, to nie jest problem. Te kwiatki mi nie pasują. O, musimy... Dalej mi nie pasują. Kuźwa, no co to tak? Pabelusku. Oj, nie cały ten stół, tylko kwiatuszka, no. No bez jaj. Poważnie. Kwiatka nie mogę. O, mogę. No i, i, i dobrze. Chodźmy do lobby. Chodźmy do lobby, znajdźmy portfel dla, dla tego klienta, dla tego gościa. Bo pierdoła zgubił. No tak to jest, jak się nie pilnuje. Ale zobaczcie, jeżeli chodzi o punktację cztery kropka dwa, no myślę, że jakby tak... Ja czekam do, aż dobiję do pięciu gwiazdek. W momencie, kiedy dobiję do pięciu gwiazdek, oczywiście yy, będziemy tam mieli różne inne rzeczy. Yy, jak łatwo znaleźć portfel? Wziąć odkurzacz albo szczotkę. Meble się podnoszą, portfel zostanie, więc, więc można go łatwo będzie znaleźć. O, i proszę bardzo, i jest. I zwróćmy go. Znaleźliśmy w wysokości trzystu dolarów, proszę uprzejmie. Bardzo, bardzo sympatycznie.
You found it! Great!
Yes, I found it. Mamy jakichś gości w restauracji? No nie. Dobrze, proszę Państwa, ode mnie to tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa. Natomiast odkurzacz przetestujemy, myślę, w następnym odcinku.